Cześć, witajcie, Asasyn zero osiem z tej strony i witam was w kolejnym odcinku z serii dwadzieścia minut z, w której w dwudziestominutowych gameplayach będę wam przedstawiał różne gry i dziś zgodnie z obietnicą zapraszam was do gry Rambo Video Game w D L C Baker Team. Myślę, że nie ma co zbędnie przedłużać, zaczynajmy Baker Team. Wow, mamy nowe menu i nową muzyczkę. No, no, no. Dobra, zaczynamy, moi drodzy. Broń taka. Oczywiście możemy sobie wziąć jeszcze inną i weźmiemy sobie tego akacza, także cóż, zaczynajmy.
Baker team, there's work to do. Operation Night Owl starts tonight at eighteen hundred. Rambo, Danforth, Berry, and myself will fly over the Vietnamese border into Cambodia. Intel reports high enemy activity in our designated A O. The objective is to infiltrate the area and destroy any enemy encampments or supply depots we find. It won't be easy, but we'll cross the jungle during the night to be ready for an assault just before dawn. Go, go, go!
Okej, zaczynamy rozgrywkę w takim razie. Jak na razie cisza i spokój, ale czuję, że nie potrwa to długo.
V C trail. Stay frosty.
Frosty? Ten z Jet Crew?
Okay, this is us.
Hehe.
The treetops are tied together. No wonder air recon was useless.
Shut up, Barry. They could be close.
No, zamknij mordę.
High-speed trail. Probably weapon transport to the south. Be ready for contact. Let's move.
Dobra, chyba coś zacznie się w końcu dziać. Mamy wrogów. Okej, czyżby pierwsze quick time eventy, na to wygląda? Idealnie, słuchajcie.
There's More. Leave the bodies.
Okej. Czyli zaczynamy, widzę, z grubej rury. Od Quick Time Eventów. Cudownie. Co zrobił? Dobry jesteś, wariat tej. Okej, lećmy dalej w takim razie. Tam mamy kolejnych. Halo, kiedy będę mógł strzelać? A nie tylko Quick Time Eventy. Po co mam tą broń? Strzelaj między oczy, Rambo, pamiętaj. Okej, jest checkpoint. No nie, kolejny Quick Time Event. Ło, słuchajcie, jakie wejście. Baker Team. No dobra.
That's eight less. A trial wide as this has to be linked to something big. We still have two hours till dawn. Let's move north along this path. Stop. We've got something. Hostile camp bearing north. Distance one hundred. At least two dozen V Cs. Check your gear. We'll move up.
Messner, you want any of those motherfuckers alive?
Negative, unless you see any ranking officers, but don't take unnecessary risks. Our target is the camp itself.
Roger that.
That's what you wanted to hear, right?
Okej, dochodzimy chyba do jakiegoś obozowiska. No i może w końcu będę strzelał. Okej, wszyscy na pozycjach. Poszedł granas. O Jezu, jak ich rozwaliło. W końcu mogę strzelać. Tak jest, słuchajcie, o to chodzi. Nareszcie mogę strzelać w tej grze. Wow, powiem wam, że zostało na pewno chyba usprawnione y, kilka aspektów. Zostało usprawnionych kilka aspektów. Od razu zauważyłem, że jest inna krew. Także bardzo fajnie, że chociaż to jest zrobione. Tak, to na pewno jest zrobione. Nowa krew, jakieś te takie... Jakby to nazwać? Nawet nie wiem, jak to dokładnie nazwać. Ale bardzo fajnie to wszystko wygląda. Ponieważ nie wiem, czy wam już mówiłem, mówiłem już wam, że ja nie grałem w ten dodatek, także jest to mój pierwszy raz, tak to nazwijmy.
No jak na razie powiem wam, że jest odrobinę lepiej niż w oryginalnej grze, ale to tylko i wyłącznie za sprawą tych nowych efektów. Jeżeli chodzi o krew, no bo jeżeli chodzi o wybuchy i tak dalej, no to chyba wszystko zostało takie jak wcześniej. Mogę się oczywiście mylić, ale tak mi się wydaje.
There's too many!
Ale jednak słuchajcie, inteligencja wrogów została na poziomie z podstawki, czyli głąby niemiłosierne.
Enemy officer about twelve.
Okej, reload. Kurde. Ale systemu osłon nie poprawili. Jestem za osłoną, ale i tak mogą mnie zabić. To jest tak, słuchajcie, beznadziejne, że masakra. Ale dobra. Tutaj nawet nie mam żadnej osłony, żeby się schować. Także no niestety nie jest to do końca przemyślane.
An officer ran into this hut. We can take him alive. He's heavily wounded. He can't be far ahead.
Krew. Dużo krwi. Tutaj też krew. Chyba będziemy musieli iść za śladami.
Oh, shit. He's dead.
Oj, znaleziono ciało.
So funny, you little dipshit.
Hit the dirt!
What the hell?
Bunker! The dead stripe motherfucker fucked us up!
Rambo, when he stops shooting, me, Barry, and Danforth are going to provide cover fire for you. Move right and flank that damn thing. Go!
Okej. Czyli teraz kolejne, powiedzmy, quick time eventy. Rambo został wypuszczony tutaj sam. Wow, trochę dostałem. Nie przemyślałem tego. Okej. No powiem wam, że jak na razie jest mało akcji, ponieważ same quick time eventy. Szybko, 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 szybko. Dałem radę? Chyba tak.
Clear! Good job, Rambo.
Danforth said he'll let you drive his Chevy if you take out this shooter.
Bullshit. My mother herself isn't allowed to drive it.
<laughs> It makes sense. She probably can't fit into it.
Oh, you're so funny, country boy.
Enough! We've got a tunnel system entrance. Rambo, you go in there solo. The corridors are too tight for the full squad. Take some charges from Barry. Danforth, Barry, go back to that camp and rig it up. I'm gonna stay here on Overwatch. Move out.
Good luck, brother.
Okej, czyli z jednej strony team, Baker Team, a z drugiej strony mam iść sam. No spoko. Halo, czemu mam pistolet, skoro wybrałem sobie akacza? O co chodzi? Ale taki układ, zobaczcie, latarka i pistolet przypomina mi W jedenaście. Komu też piszę w komentarzu. Jest checkpoint. Halo? Zastałem kogoś w jaskini? No nie, kolejny quick time event, serio? O Jezu, za wcześnie. O Jezu, co on mu zrobił? Trochę zrąbałem ten quick time event, powiem wam, ale... Ale dobra, na szczęście żyję. To jest najważniejsze. Oj, powiem wam, że... Nie wygląda to najlepiej, jeżeli chodzi o ten dodatek. A tak się składa, że przeszedłem prawie całą tą główną kampanię, jeżeli chodzi o Rambo. Jeszcze tam troszeczkę mi zostało. Ale po prostu nie miałem też czasu, żeby w to pograć. Dlatego nie wszystko jeszcze ukończyłem. Ale w każdym razie zauważyłem, że wszystkie te skille i tak dalej zostają również przeniesione do D L C, także to jest naprawdę, naprawdę super. Bardzo mi się to podoba. Kurczę, powiem wam, że tak patrzę na tą grę i zastanawiam się, czemu nie mogli zrobić z tego F P S a. To byłby naprawdę bardzo fajny F P S. Jeżeli jeszcze poprawiliby grafikę i tak dalej, no to naprawdę byłoby super. O Jezu, jak dostał. Okej, lecimy dalej. Kolejny gościu, nawet nie mam się gdzie schować, cudownie. A są beczki, nie mogę się schować za tymi beczkami, serio?
Ech. Swoją drogą powiem wam, że ten odcinek będzie krótszy od poprzedniego, spokojnie. Ale tak jak już pisałem w komentarzu, a także mówiłem na odcinku, zawsze te odcinki będą powyżej dwudziestu minut, nawet może i równe, czy mniejsze, no to może z tym się pomyliłem, ponieważ mniejsze to raczej nie będą, w sensie krótsze, ale dłuższe na pewno będą, ponieważ no to jest dwadzieścia minut, to nie jest dokładnie dwadzieścia minut i koniec, tylko dwadzieścia i więcej po prostu. Dlatego też tak się zeszło z poprzednim odcinkiem, bo w sumie opowiadałem wam historię o Rambo, także jeżeli nie oglądaliście jeszcze tego odcinka, to zapraszam do nadrobienia zaległości i dowiecie się dokładnie co i jak. Co to za wariacina tutaj strzela? Gościu, wleciałeś tu jak nie wiem. Okej, rozwalamy kolejnych, to są po prostu pojedyncze strzały, słuchajcie. Okej, nowa broń w końcu. Zajebiście. Tego potrzebowałem. Ale powiem wam, że D L C, na szczęście niepłatne, wychodzi chyba dwa lata po premierze podstawki. No to naprawdę nieźle ze strony twórców. W ogóle fajnie, że oni cokolwiek jeszcze robili z tym Rambo. Szkoda tylko, że nie poprawili grafiki czy coś takiego. A szkoda, bo jakby był jakiś mod, który by poprawiał grafikę czy coś takiego, byłoby naprawdę spoko. A tak, no to niestety. Grafikę mamy tą samą. Tyle, że mamy po prostu D L C, tak? Kurczę, powiem wam, że średnio tutaj widać. Ale mniej więcej wiem gdzie, co i jak. Swoją drogą nie wiem, czy wiecie, ale teyon chyba, podkreślam chyba, miał robić, e, grę na licencji. Mówię chyba, ponieważ nie wiem, jak to było z tą licencją. Mianowicie miał to być Terminator, słuchajcie. Ale od dwa tysiące trzynastego roku cisza. Czy tam czternastego, nie pamiętam. Więc tak to wygląda. Jak widać, zajęli się Rambo.
All charges set. E T A five mics.
Okej, drużyna w komplecie. Ten epicki wybuch, słuchajcie. Zajebiście. Okej, udało się przejść pierwszą misję. Bardzo dobrze. I proszę bardzo, ranka wzrasta, więc bardzo fajnie, że to wszystko zostało przeniesione.
Zobaczcie na moje skille. Tak to wszystko wygląda. Trochę tam sobie poprzemieniałem ogólnie, zresetowałem i dałem sobie od nowa. Więc tak to wszystko wygląda. Tutaj mamy perki. No i dobra, moi drodzy, jako że odcinek trwa koło piętnastu minut, to zagrajmy sobie jeszcze jedną misję. Weźmy sobie jeszcze raz tą broń. No i lecimy.
Covey Leader, this is Raven. Covey Leader, this is Raven. Do you copy?
Raven, this is Covey Leader. We have you Lima Charlie. What's your status, over?
Hostile camp has been neutralized at the following coordinates. Bravo Charlie zero five five three seven niner. We believe a Victor Charlie unit is tracking us. Ambush is set and we await the enemy. Two clicks south from that camp position. I'll copy.
Solid copy, Raven. Will you reach L Z Alpha as planned, over?
Affirmative. Extraction is planned at L Z Alpha. Over.
Copy. Over and out.
Oh man, blowing up that camp, all those weapons inside, must have saved lots of our boys' lives in Nam today. This is huge. Do you already feel like a rock star, Danforth?
Yeah, almost. Just need to get my boots shining again. Oh yeah, and drive my Chevy. Too bad I can't do it in Nam.
Have you heard why Jesus wasn't born in Nam?
Cut that bullshit and scan your sectors. Here we go. Get ready. Burn those motherfuckers.
Okej, zaczynamy. Wow, od razu wybuchy na sam początek. Ale słuchajcie, zajebiście, ponieważ działamy zespołowo. Także bardzo fajnie. No i to mi się podoba. Powiem wam, że naprawdę gra wygląda lepiej pod y, względem samej rozgrywki od podstawki. Także o tyle dobrze. I powiem wam, że zauważyłem podczas trwania tej cutscenki, że chyba animacje również zostały poprawione, ale może mi się po prostu tak wydaje. Nie mam pojęcia. Halo! Teraz jestem już sam. Dlaczego? Kumple mnie zostawili? O nie. Halo, koledzy. Okej, koledzy tutaj są. Boże, ile tych wrogów. Kurde, skąd wy się bierzecie, ludzie? Ten, zobaczcie, jak się schował, widzieliście? Taki był w liściach bardziej. Kurde, nie mogę się nawet schować, no serio? Dobra, muszę użyć tego trybu. Okej, dobra, przegrałem. No to jeszcze raz. Lecimy.
Tutaj coś jest. Wow! Mogłem to od razu wystrzelić i byłoby po problemie. Dobra. Także będę pamiętał, ponieważ jeszcze widziałem coś takiego wcześniej, tam gdzie zginąłem. I przy okazji pokażę wam jeszcze raz tego, co się schował. On był gdzieś tutaj chyba, co? O, tam jest, zobaczcie, tutaj. Schował się. Dobra, teraz używam tego trybu. Trochę za wcześnie. Kurczę, trochę za wcześnie, no ale dobra. Na szczęście życie przywrócone. Więc o tyle dobrze. Wywalamy wszystkich w powietrze. Wow. Uważamy, uważamy. Nie no, powiem wam szczerze, że moim skromnym zdaniem Baker Team jest lepszy od podstawki. Tak odrobinę oczywiście. Żebyście sobie nie myśleli, że to jest, nie wiem, jakaś super zajebista gra, spokojnie. Zajebiste są te wybuchy, słuchajcie. Kończyny im odpadają. Oczywiście w sposób troszeczkę nieporadny, no ale odpadają. Okej, rozwalamy, rozwalamy. Ponieważ dwadzieścia minut już chyba minęło. Dlatego trzeba uważać, moi drodzy. Trzeba uważać. Żeby znowu odcinek nie trwał prawie pół godziny. Okej, udało nam się wydostać. Nie ma tego wybuchu chyba, co? Albo go nie widzę. Nie wiem, dobra. Ptaki odleciały. My biegniemy dalej. Jest checkpoint. Wow, rozwalamy kolejnych. O Jezu, ile ich jest. Na szczęście jestem w teamie, więc panowie mi tutaj pomogą. Ten jak się chowa. Panie, nie chowaj się pan.
Covey leader, this is Raven. Come in.
Powiem wam, że... Wow, przegrałem. Dobra, dajmy sobie jeszcze raz. Powiem wam, że jak tu jest Baker Team i tak dalej, jakby dodali multiplayer, czyli właśnie żeby wcielić się... Wow, znowu przegrałem. To wcale nie specjalnie, spokojnie. I słuchajcie, kończąc temat, to właśnie szkoda, że nie zrobili, żeby można było grać po prostu ze znajomymi.
This is Raven. Come in.
Jako tam, nie wiem, kolejni ci goście.
Covey leader, this is Raven. Do you copy?
W sumie chyba fajnie by się grało.
O nie, jest fura, dobra. Rozwalę ją sobie. Wow, ten epicki wybuch. Dobra, gramy. Jeszcze tutaj i tutaj się chowa. Pięknie.
Covey leader, this is Raven. Come in.
Jezu, ile was jest, halo. Panowie, spokojnie. Starczy dla każdego. Mam nielimitowaną ilość amunicji chyba. Więc nie pchać się, starczy dla każdego, cytując kolesia z Postala. Okej, kolejny checkpoint.
Clear.
Ale w sumie misja mogłaby się zakończyć.
What the fuck? Where did all those assholes come from?
Must be a real hornet's nest somewhere close. Is the radio working, Dan?
Negative. I think the F A C is already out of reach.
Okay, keep trying. Another wave like that and we ain't making the L Z on time.
No more hostiles in sight.
Yeah, for now.
Mortars!
Ah, shit!
Into the woods!
Ło, atakują! Uciekamy!
Fuck!
No nie, kolejne quick time eventy. Ale chociaż uratowałem swojego ziomka.
Thanks, Johnny. I owe you a beer, man. If we ever get out of this fucking jungle.
Dobra, moi drodzy.
Watch out!
Jest checkpoint. Zatrzymujemy grę w tym momencie. Ja sobie do tego oczywiście wrócę. I słuchajcie, jesteśmy już w menu głównym. I powiem wam tak. Moim skromnym zdaniem Baker Team jest odrobinę lepszy od tego podstawowego Rambo, ponieważ e, wydaje mi się, że animacje troszeczkę zostały poprawione i te różne efekty typu krew i tak dalej. A, jeszcze zapomniałem dodać, że została poprawiona ścieżka audio, to znaczy jest w o wiele lepszej jakości. Ale to chyba z tego względu, że poprzednie audio, w sensie z tego podstawowego Rambo, było z filmu, tak mi się wydaje. Także to wszystko zostało poprawione moim zdaniem, ale oczywiście nie na taki poziom, żeby to była jakaś super zajebista gra. W każdym razie moim skromnym zdaniem Baker Team jest lepszy od tego oryginalnego Rambo i cóż, i to chyba tyle. Moi drodzy, serdecznie wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka, mam nadzieję, że wam się podobał, jeżeli tak, to koniecznie zostawcie lajka, zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, napiszcie komentarz, jak wam się podobało i napiszcie, czy graliście w Baker Team i jak go oceniacie. Jeszcze raz dziękuję wam za uwagę, do zobaczenia w kolejnych materiałach i cześć!